Cześć, słuchajcie, w Rewe można znaleźć gotowe sałatki. Naprawdę fajne sałatki po euro 99. I jak widzimy, mamy tutaj różne z tuńczykiem, mamy też z kurczakiem. No i dziś na test weźmiemy tą żółtą, a tu jeszcze mamy jakąś inną. Tu jest z takimi szynką, taką ala szynką. Ale weźmiemy sobie tą z kurczakiem, bo najładniej wygląda. I zobaczymy, czy będę mógł ją polecić. Papryka, marchewka, euro 99. Taka spora, da się najeść jak na jeden raz. Klasa B. No i widzimy się na teście. Słuchajcie, jest sobota, późno już, ale postanowiłem przetestować jeszcze tą sałatkę. Złapał mnie mały głód, więc sprawdzę od razu, co to jest. Nudelsalat, jakaś tam sałatka z makaronem, papryką, mięsem z kurczaka, marchewką, groszkiem. Dobra, próbuję, otwieram i zobaczymy, jak to smakuje. Nie była droga, chyba 2 euro. Sporo jest, może nie aż tak dużo, bo jest 250 gram. Klasa B, sprawdzamy. Wygląda naprawdę apetycznie. Ja uwielbiam ten makaron wstążki. No i co, próbuję. Tak myślałem, że będzie dobra. Naprawdę dobra sałatka. I to nie tylko dlatego, że głodny jestem, tylko naprawdę nie ma tego posmaku kwaśnego, kwaskowatego, jak w niektórych sałatkach niemieckich jest. Mięsko też fajnie tu wchodzi. Zachwycam się takim gotowcem na wieczór, ale sami spróbujcie sobie, naprawdę jest spoko. No tyle, krótki test. Ja idę ją wcinać, bo oglądam akurat mecz. Nie będę dłużej gadał. Trzymajcie się, cześć.